Mam na imię Goodness Odunayo. E, Studiowałam dziennikarstwo i komunikację społecznościową. Dlaczego wybrałam Dolnośląską Szkołę Wyższą? Bo moi rodzice tu chodzili i chcieli, żebym coś zrobiłam w swoim czasie, <laughs> żeby nie mieć po prostu wolny czas po maturze. Powiedzieli, że to było fajnie, bo że dla nich te informacje, które dostawali, naprawdę jest coś, które zmieniło ich życie, bo oni, bo ta studia skupiała się na przyszłość, technika i, i media społecznościowe i te wszystkie takie informacje, które ludzie w ich roku, w, w, którzy są w tym samym wieku co oni, nie wiedzą, a oni wiedzą, więc korzystają z tego. I to dla nich bardzo fajnie było. Chciałabym e, zrobić wywiady z ludźmi, którzy osiągnęli cel, który oni mieli i ich marzenia, żeby pokazać ludziom, że ludzie, którzy są zwykli jak my, którzy nie są takie znani, też osiągają ich cel. Um, chciałabym też się zajmować w przyszłości terapią, czyli te wywiady będą jak terapia z, i rozmowy z ludźmi, więc dlatego wybrałam dziennikarstwo. E, Chciałabym prowadzić wywiady z ludźmi, którzy są tak jak my, zwykłi ludzie, którzy naprawdę um, planowali ich życie i wiedzieli, co oni chcieli osiągnąć, jakie oni mieli marzenie i jak oni krok po kroku osiągnęli te cele. E, Studia w dziennikarstwo pomogą mi w zrealizowaniu moje marzenia i bardzo się cieszę, że wybrałam to.